Hejka. Jak pech to pech. Awaria rewersu w Proximie. I to akurat jak się wywozi zboże na handel. Ale wiemy już, o co chodzi, bo to już drugi raz jest. Powtórka po roku. Obcina śrubki od pancerza rewersu. Tam wypadły kostki. Wylatują takie kostki mocujące pancerz. Dobrze, że na postoju, bo nie trzeba kupować. Przyczyną jest za słabe śrubki, bo to nie jest nawet szóstka, ino 4,5 czy piątka, coś takiego cieńsze całkiem. I niestety trzeba poszukać, bo były na zapas. Powinno być przerobione na szóstkę. Niestety jeszcze nie doszło do tego. I trzeba rozebrać, żeby zboże dzisiaj wywieźć. Dużo tu roboty nie ma, ale jest to takie delikatnie problematyczne. To jest komputer. Dobrze, że ten komputer się trzymał. Tamte razy w ogóle to był na odpadnięciu tamte razy i to przez to doszedłem też częściowo, że coś jest nie tak. No ale to wtedy to przy kukurydzy rok temu padło. Trzeba było jechać w niedzielę na wieczór, zakupić kostki, bo były na miejscu w Miechowie. No to jedziemy z tematem. Bo do roboty to tam jest w spodzie nawet nie widać. Schodki, blachy. Jedziemy. Tak to wygląda.
No. Jedna została u góry, druga się ukręciła, a jeszcze trzeba to wszystko zdemontować, rozpiąć linkę, mocowanie to całe zdjąć. To są całe takie jaja, żeby to wykręcić. Blachę, ten wspornik od śrubek, żeby odkręcić, są dwie trzynastki i to tam z samego tyłu. No. To jest na ósemkę kluczyk. Jeszcze śrubka przykręcana od spodu, bo to do traktora w ten sposób idzie. Tu jest, od tej strony jest skrzynia. Jest za ciasno. Na co? Na zmiany, bo tam idzie kostka jakaś od pneumatyki. Najgorsze jest to, żeby tam te śrubki złapać, bo tycie gwinciki, ósemeczka. To powiem szczerze, że więcej tu jest tego gwintu pod tę blachę niż pod ten komputer, co były może 4 zwoje i to się już telepało. Dobrze w tamte razy, że się urwały te śrubki od rewersu, bo komputer był na odpadnięciu.
Na odpadnięciu był i patrzcie, jakie tu są kabelki cieniutkie. I do czego by doszło? Do ładnego pożaru, czy zwarcia, czy co tam wie, jak to by było, ale byłoby niedobrze. Bo by się dyndało, urwało, pozrywało. I tak był problem później z komputerem tym dokładnie, bo przepadły motogodziny. No dobrze, że to jeszcze było wszystko na gwarancji, no to przyjechali, zgrali z drugiego komputera, który tam jest gdzieś po tamtej stronie skrzyni. No i przerzucili to tutaj, no bo żeby nie było problemów później z jakimś odczytywaniem motogodzin czy coś przy następnych awariach, no nie? Jak jest na gwarancji. Chociaż i tak gwarancja w tej chwili już wyleciała w styczniu, a to wszystko się działo tutaj we wrześniu. No ale to było kilka jeszcze innych rzeczy we wrześniu, co nie nadążali przyjeżdżać i naprawiać. Bo w ogóle był urwany rewers, drążek rewersu jeszcze u góry. Sama fajka. Przyjechali, pospawali. No wcale nie lepiej było niż to, co zrobiła fabryka, ale na razie się trzymie. No to składamy. Póki jeszcze ten gwint jest jakiś zdatny pod te śrubki, bo to jest wkręcane, gwintowane, wkręcane, tak jak mówię, od środka traktora. By było inaczej zrobione, jakby nie ta kostka tam, czujnik jakiś jeszcze, no to by to całkiem inaczej jeszcze wyglądało. A tak, no to śrubki te małe wylądują, są wkręcane od środka, bo inaczej się nie da. O ten czujniczek od pneumatyki.
Takie coś zostało ze śrubu od blaszki. Obmieliło całkiem gwint. Takie jaja. To co tam w środku jest? Jak tam jest blok? Odlew? Lekko, lekko przykręcone, poruszone, żeby się ułożyło w korytkach. I mamy gotowe. I gwint nawet tam widzę dobry był. Wstawiona ósemka utwardzona. Zamiast tej srebrnej zwykłej piątki powinno być na jakiś czas. To się tu jeszcze powinno opasać czymś. W razie czego, może nawet trytką zwykłą dwa razy na krzyż ściągnę, żeby w cudzysłowie usztywnić. Urwie to urwie, ale się nie rozleci.
Jedna. Krzyżyk. Żeby nie było. Jak się urwała jedna, to się założy drugą. Co to za problem? Żaden problem. Żaden problem trytkę założyć. I cyk, gotowe. Się nożyce do metalu. O. I ma być. Ani nie drgnie. Jeszcze osłona tutaj. Komputer. Jedziemy. Wszystko gotowe, poskładane. Działa, bo już przestawione wszystko, sypie się. Płyta gotowa. To czekamy na towar, żeby postawili. Także do następnego.